Siemanko, z tej strony Buniek. Witajcie w krótkiej informacjach dotyczących mojego kanału. E, nagrywam to dość późno w nocy, więc także e, nie mam jakiejś specjalnie werwy i energii. Więc będzie szybko, w skrócie i w ogóle. E, więc tak, pierwsze, e, założyłem sobie konto na Ask F M. Zauważyłem, że to ostatnio stało się dość popularne. E, całkiem sporo osób tam zaczęło zakładać konta. I chcę, żeby to było coś w stylu A M A, e, czyli Ask Me Anything. E, możecie pytać e, o wszystko. E, od ulubionych kolorów poprzez, nie wiem, zestaw run, powiedzmy na Zila, na A P i tak dalej. E, tam możecie pytać o wiele różnych rzeczy związanych, e, mam, mam nadzieję, że będą to związane z LoLem. Jeżeli nie będą, no to jakieśkolwiek inne. Wszystko, co was ciekawi tak naprawdę. E, będę odpowiadał na te pytania raz albo dwa razy dziennie. Zobaczymy, jak będę miał wenę. Jeżeli oczywiście będę cały dzień przy komputerze, bo to też różnie z tym bywa. W każdej wolnej chwili będę odpowiadał na te pytania. Pytania mogą być różne, więc hulaj dusza piekła nie ma. Ale oczywiście zachowujmy, zachowujmy to w formie pytań jakichś sensownych, nie, nie pytajmy, nie wiem, o to pyta-, zadając takie pytanie, kto jest głupszy, ja czy ty, no, tam, nie wiem, tak mi się jakoś teraz takie pytanie <laughs> skojarzyło. Więc tak się jak jest. Link znajdziecie w opisie filmu. Właściwie to będziecie znajdować w każdym kolejnym opisie filmu, więc jakbyście zgubili, wystarczy włączyć dowolny film, który zostanie wyświetlony od... No w sumie w dwa tysiące trzynastym roku, od dwa tysiące trzynastego roku. Więc byłoby tyle z tego. Więc tak, materiały, kiedy zaczną się pojawiać materiały z powrotem u mnie na kanale? Tak naprawdę mm, powinny się zacząć pojawiać w ciągu niecałych chyba pięciu dni, maksymalnie tygodnia. Z tego względu, że muszę znaleźć zamiennik pluginów, których używałem, bo do edytowania używam Sony Vegas Studio i po prostu miałem problemy z wszystkimi tymi pluginami, wszystkimi kodekami, których Vegas używał. Nie wiadomo dlaczego coś się stało z folderem, nie mogłem tego zmienić, przeinstalowałem Vegasa parę razy. W tym momencie zrobię jeszcze kompletne usunięcie Vegasa, czyli tam czyszczenie rejestru, takie pierdoły i spróbuję go naprawić. A jeżeli mi się to nie uda w ciągu dwóch dni, to wtedy będę zmieni-, zmieniał po prostu program do edycji filmów, do składania ich, do renderowania i tak dalej. I wtedy się pojawią materiały. Co jeszcze? <clears throat> I teraz miałem, no w sumie dobrze, że te materiały będą dopiero za tydzień, dlatego że teraz miałem przerwę w LoLu dwa tygodnie ze względu na przerwę świąteczną. Spędzałem ten czas w domu, tam mam słabe, jeszcze w domu moich rodziców, tam mam dość słaby internet i tak naprawdę nie mogłem dużo zrobić. Oglądanie YouTube'a było nawet strasznie ciężkie. Także jestem do tyłu trochę.
No ale nie ma tego, co, tego złego, co by by nie wyszło. Już dzisiaj trochę pograłem, jutro jeszcze też i coraz więcej będę zwiększał dawkę grania. Wtedy wrócę już do tego standardowego rytmu. No inaczej te materiały by nie miałyby najmniejszego sensu, bo, ponieważ ich poziom tam, yy, podstawowa mechanika gry została przeze mnie <laughs> tak troszkę zardzewiała przez te dwa tygodnie. I w sumie dlatego też nie pojawiały się materiały ostatnio, bo miałem mi problemy z tym Sony Vegasem. I no nie miałem jak nagrywać właśnie przez ten cały czas. Umieszczanie na przykład e, takich informacji jak teraz robię graniczyło prawie że z cudem i to jeszcze było takie tak zwane na farta, ponieważ nie wiadomo było, czy w którymś momencie nie przerwie mi połączenie z internetem w domu. Więc dlatego nie chciałem ryzykować tego czegoś, nie chciałem się denerwować po prostu i tak dalej. Um, w sumie tyle, jeżeli chodzi o informacje, więc materiał spodziewacie się maksymalnie za tydzień i będę może starał się je regularnie wrzucać. Tu niczego nie obiecuję, a tak tylko informuję. Więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania, nie piszcie mi prywatnej wiadomości na YouTubie, ponieważ te zostały zablokowane. Tylko ludzie, którzy są na mojej liście znajomych w YouTubie, mogą pisać do mnie prywatne wiadomości w tym momencie. Więc także możecie pytać tutaj, znaczy możecie pytać w Ask, Ask F M ukośnik bunieksb, albo no w sumie tak. I nie pytajcie też o takie pytania typu, nie wiem, runy do Talona w filmiku o, nie wiem, o Masteries, nie? No, to taki przykład. Zadajcie to pytanie yy, za pomocą właśnie tego linku na dole, to jest A M A, Ask Me Anything. Tak jak mówię, będę odpowiadał raz, raz dziennie, przynajmniej się będę starał odpowiadać raz dziennie, więc także jeżeli zadacie pytanie, sprawdźcie w ciągu dwudziestu czterech godzin następnych, czy odpowiedź już jest. Czasami może być tak, że pojawi się w ciągu minuty, a czasami w ciągu dwunastu, dziesięciu, ośmiu, nie wiem, iluś tam naście godzin. Ja sobie już zakładkę ustawiłem do przeglądarki, więc będę tam często zaglądał. Tyle. Trzymajcie się. A, mimo że jak ja to nagrywam, to już jest drugiego stycznia i też to wrzucam jako drugi styczeń. Yy, <clears throat> ale tak czy siak, Happy New Year dla wszystkich. Więc także trzymajcie się i szczęśliwego w dwa tysiące trzynastym. Siema.